Pokażę teraz, w jaki sposób przenieść sobie punkty z Civila do aplikacji Google Maps. Mam tutaj kilka punktów. Musimy ustawić teraz układ współrzędnych dla tego rysunku, a więc wchodzę tutaj w zakładkę ustawienia, edytuję ustawienia rysunku, wyszukuję Polskę i wiem, że akurat te punkty mam w układzie dwa tysiące, strefa piąta. Klikam OK. Teraz tą grupę punktów musimy wyeksportować. Do wyeksportowania musimy stworzyć sobie format punktów. To klikamy w tym miejscu. Skopiujemy sobie gotowy na przykład P N E rozdzielony przecinkami. Numer punktu zostawiamy. Współrzędną północną zmieniamy na długość geograficzną, wschodnią na szerokość geograficzną i rozszerzenie pliku zmieniamy na C S V. Klikam OK. Mam teraz wybrany ten format pliku. Wskazujemy plik docelowy. Wskazuję miejsce, gdzie program ma zapisać plik ze współrzędnymi. Teraz przechodzimy do Google Maps. W Google Maps musimy rozwinąć sobie menu, wejść w Twoje miejsca, następnie mapy i utwórz mapę. Musimy zaimportować warstwę, czyli nasz plik ze współrzędnymi. Wskazujemy ten plik na dysku. Teraz musimy wskazać, która współrzędna jest odpowiedzialna za długość, która za szerokość geograficzną. Przechodzimy dalej i teraz wybieramy, która wartość jest odpowiedzialna za etykietę konkretnego punktu. Klikamy zakończ. Punkty pojawiły się na mapie Google'a. W tym miejscu możemy teraz zmienić ich style, dodać etykiety i udostępnić mapę innym osobom. Po kliknięciu w punkt pojawia się jego etykieta oraz współrzędne geograficzne.